Zawodniczki C C C Polkowice pokonały u siebie Super Pol Tęczę Leszno sześćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu trzech i choć były faworytkami tego pojedynku, to zwycięstwo wcale nie przyszło łatwo i tak naprawdę dopiero w ostatniej kwarcie polkowiczanki przechyliły szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Przez całą pierwszą połowę to leszczynianki dyktowały warunki gry. Na przerwę schodziły prowadząc trzydzieści jeden do dwudziestu jeden. Niewielu kibiców wierzyło chyba, że pomarańczowe zdołają jeszcze nawiązać walkę. Na drugą połowę polkowiczanki wyszły jednak odmienione, zaczęły lepiej bronić, a akcje w ataku przynosiły punktowy efekt. Po leszczyniankach natomiast było widać powoli zmęczenie spowodowane przede wszystkim zbyt krótką ławką rezerwowych. Ostatnia kwarta była już zdecydowanie pod dyktando C C C. Jeszcze na cztery minuty przed końcem było po pięćdziesiąt jeden, ale ostatecznie będące na fali polkowiczanki rzuciły jeszcze jedenaście punktów przy zaledwie dwóch tęczy i miejscowe wygrały spotkanie sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy, mówi trener pomarańczowych Krzysztof Koziorowicz.
W sporcie byłoby fajnie, jakby już tuż przed meczem było wiadomo, że będzie pięknie, łatwo i przyjemnie. I dobrze, że tak nie jest, bo zda- dziewczyny muszą sobie zdawać sprawę, że teoretycznie, jeśli chodzi o miejsce w tabeli ze słabszym przeciwnikiem, bo tak aż wielkie różnice dzisiaj nie było widać, przez trzy pół kwarty, prawda? Trzeba grać, trzeba być skoncentrowanym. Nie idzie w ataku, bo nie szło, no bo kilkanaście rzutów spod kosza przerzuciliśmy i tutaj wielkie, wiele krzyków, wiele jakby sygnałów w sensie e, zaangażowania to nie pomoże. Tutaj bardziej niestety trzeba się w kierunku znowu defensywy pokłonić i wyrywać piłki, rzucić spod kosza. Tak się stało w końcówce meczu. Zmęczyliśmy mocną obroną. Wielokrotnie udało nam się na dwadzieścia cztery obronić. Tak powinniśmy bronić od samego początku.
W szatni rozmowa była ostra, czy raczej taka łagodna?
Bardzo krótka i zdecydowana.
Punkty dla C C C zdobyły Green piętnaście, Carter dziewięć, Trofimowa dziewięć, Babicka osiem, Majewska również osiem, Col siedem, Musina cztery i Jeziorna dwa.